To będzie inny odcinek niż zwykle, a to wszystko dlatego, że rzadko możecie mnie spotkać w takim sportowym wydaniu, tak bym to powiedziała, ale mam nadzieję, że skoro wiosna się już nam rozkręciła, to zarówno mnie, jak i Was ten odcinek właśnie zmobilizuje do tego, żeby poszukać taką aktywność dla siebie, taką, w której poczujemy się dobrze. Dla mnie to od lat jest rower, więc głównie pod tym kątem te rzeczy postanowiłam wypróbować. No to co? Zapraszam na ten odcinek. Na pierwszy ogień idą leginsy. To będzie najciemniejsza propozycja tego odcinka. Nie wiem, jakie Wy macie oczekiwania względem takich leginsów sportowych, ale moje najważniejsze jest takie, żeby nie zsuwały mi się z pupy. <laughs> Te na szczęście się nie zsuwają, głównie dlatego, że mają taki dodatkowy tutaj pas, który jeszcze przytrzymuje je fajnie, no właśnie w okolicach brzucha. Ten pas jest trochę ciemniejszy, mam wrażenie, jest czarny, a reszta jest, chyba to jest siwy. Nie wiem, mam nadzieję, że Wy mi pomożecie rozstrzygnąć, czy mamy tutaj do czynienia z czarnym, czy siwym. No w każdym razie może to połączenie tego ciemnego i jasnego na dole powoduje, że ja mam przynajmniej takie optyczne wrażenie, że to jest siwy, tym bardziej, że zobaczcie, bluzkę mam czarną, bluzka jest moja własna, osobista, celowo ją tak zestawiłam z tymi właśnie spodniami, no leginsami bardziej nawet. Co jest jeszcze ciekawe, to, że mamy takie fajne przejście kolorystyczne z ciemnego w jasny. Dzięki temu takie leginsy będą się świetnie też sprawdzały na przykład do jasnych butów. Ja akurat przyznam, nie lubię jasnych sportowych butów. Chyba głównie dlatego, że <laughs> się po prostu szybko brudzą. Wolę ciemne, dlatego w takim właśnie zestawieniu możecie mnie oglądać. Fajne, nie zsuwające się, długie, bo to też dla mnie istotne, bo często niestety leginsy bywają na mnie ciutkę za krótkie i wtedy jest wrażenie, że nie wiadomo było, co ona chce założyć. Czy długie, czy takie no midi, czyli do połowy łydki. Nie, te są fajne, długie i polecam, bo w moim przypadku się akurat sprawdzają. Czas na bluzkę, której takim ciekawym punktem jest siateczka. Zobaczcie, jak się prezentuje. Bluzeczkę postanowiłam zaprezentować Wam z moimi osobistymi, prywatnymi leginsami, niekupionymi w Kiku, po to, żeby, no właśnie, nie odwracały uwagi, żebyście mogli się skupić tylko i wyłącznie na tej bluzce. Ja osobiście przyznaję, wolę takie propozycje, które nie są tak mocno dopasowane, bo mam wrażenie, że cały brzuch mi w takim właśnie <laughs> zestawie, że tak powiem, się uwypukla. Dobrze, że nie jest taka super krótka, bo no właśnie, na przykład do leginsów by się już nie nadawała, jakby była krótsza, bo lubię ten komfort, że jednak coś mi tam trochę zasłania.
Co jest jeszcze ciekawe w tej bluzce? Ano to, że ona ma tutaj z boku taką, no nie jest to do końca siateczka, ale no na pewno inny trochę materiał, bo sam materiał to jest, moi drodzy, poliester. Nie wiem, jak Wy się zapatrujecie na to, żeby w sportowych ubraniach nosić poliester, ale tutaj właśnie jest taka propozycja. Jestem jeszcze ciekawa, czy Waszym zdaniem ta właśnie bluzka będzie się nadawała z leginsami, które pokażę Wam na końcu, jako trzecią dzisiaj propozycję, bo mają troszeczkę inny wzór, chociaż podobny. No, nie uprzedzajmy faktów, zaraz sami zobaczycie i mam nadzieję ocenicie. No to na koniec zostawiłam sobie drugie w dzisiejszym odcinku leginsy w bordowym, ale i panterkowym klimacie. Zobaczcie. Bluzka ta sama, co w pierwszej propozycji, ale zmienią się oczywiście dół, czyli leginsy. Przyznam Wam szczerze, że tamte podobały mi się bardziej. Co prawda nie mam teraz skarpetek, jak założę czarne skarpetki, to pewnie to nie będzie aż tak mocno widoczne, ale dla mnie nie bez znaczenia jest to, że te są krótsze, dla mnie mniej komfortowe niż te pierwsze. No właśnie tak jak Wam mówiłam, przy moim 1,74 m bardzo trudno jest znaleźć coś, co satysfakcjonuje, jest po prostu wystarczająco długie. Te mam wrażenie, że sprawiają no właśnie wrażenie lekko za krótkich. No ale może to tylko moje wrażenie. Kolejne wrażenie jest takie, że ta propozycja ma nieco węższą niż tamta gumę i ona jednak jakby trochę mniej trzyma, mniej się dobrze trzyma brzucha. O, tak bym powiedziała. Tak bym to skwitowała. No może to w trakcie jazdy, bo tak jak mówię, dla mnie głównie istotne jest to, żeby to się dobrze sprawdzało podczas jazdy, to nie będzie miało znaczenia, ale mówię Wam o moich pierwszych wrażeniach. No i oczywiście ciekawa jestem, czy powiecie mi, że mogę zestawić tą oto propozycję, czyli te leginsy z bluzką z poprzedniej odsłony, bo mamy tutaj do czynienia, owszem, także z panterką, ale nieco drobniejszą niż tam. Ale może ta kolorystyka jest tak stworzona, że to pasuje. Ciekawa jestem, co na to powiecie. Ja jednak aż tak mocno, intensywnie nie lubię, dlatego będę zestawiać te leginsy akurat z ciemnymi propozycjami, ale ciekawa jestem, co Wy powiecie na to połączenie drugiej i trzeciej <laughs> dzisiaj propozycji z odcinka. No to co? Dajcie mi znać, no i ja Wam dam znać niedługo, jak się sprawdziły w użyciu te oto leginsy. Wypróbowałam i powiem Wam szczerze, że każda z tych rzeczy świetnie nadaje się do mojego celu, czyli do jazdy rowerem. Ciekawa jestem, czy i Wy je wypróbujecie i dacie mi znać, do czego jeszcze się świetnie nadają. No i czy dacie mi znać, czy mogę połączyć dwójkę z trójką, czyli bluzeczkę z panterkowym większym wzorem z leginsami z lekko mniejszym designem. No to co? Dajcie mi znać, mam nadzieję, że będziecie też komentować nie tylko tutaj, ale i na Plus Size'kach, gdzie różne stylizacje na Was czekają. Myślę tutaj oczywiście o grupie na Facebooku, do której link znajdziecie na dole. Na dole też w opisie szukajcie miejsc, gdzie jeszcze Marta Fotki Warta jest obecna, między innymi na Vinted, gdzie no sportowych, no to tak niekoniecznie. Najwięcej sukienek na Was czeka na moim koncie wyprzedażowym, ale od czasu do czasu podrzucam też inne propozycje. Mam nadzieję, że się Wam podobają. No to zaglądajcie tam, szczególnie w weekend, tak osobiście Wam polecam. Zachęcam też rzecz jasna do zasubskrybowania tego kanału, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, bo kolejne propozycje, kolejne odcinki mam już w planach. Możecie też postawić mi kawę, czemu nie? Zachęcam i zapraszam. W ten sposób wspieracie takich malutkich internetowych twórców jak ja. Buy Coffee to Marta Fotki Warta. To jest strona do zaglądania, na którą Was zachęcam. No i tam możecie też właśnie taką kawusię za piątkę, dziesiątkę albo 15 zł na przykład mi postawić. No to co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!